Cześć, dzień dobry. Fajnie, że jesteś. Dobrnęliśmy, słuchajcie, do piątku. Uwielbiam piątki. Jest tak, jak powinno być w piątek, czyli jest lekko, jest radośnie, jest optymistycznie. Piątek, energia Wenus, piękna i miłości. <laughs> Więc dzisiaj ta energia płynie, jest lekko, mamy ochotę zrobić dla siebie coś miłego, mamy ochotę się dopieścić, nie wiem, pójść na masaż, pójść do fryzjera, zrobić coś dla siebie fajnego. Dzisiaj jest właśnie taka energia optymizmu i radości i chętniej niż kiedykolwiek w ogóle idzie takie docenianie i siebie, i innych, czyli te komplementy, to, żeby powiedzieć tak, ale naprawdę szczerze, tak, dziękuję, że jesteś, jakby podziękować za różne fajne rzeczy, docenić tą drugą osobę, więc te komplementy dzisiaj są jak najbardziej szczere. Oczywiście te energie tygodnia są subtelne, więc o to chodzi, żeby sobie pomóc, pomóc sobie, jak to tam te poszczególne dni planety pod patronatem, jak to po prostu wygląda w poszczególne dni, tak? No bo dzisiaj wydajemy na przykład z łatwością pieniądze i nawet możemy w poniedziałek się zdziwić i być trochę źli na siebie, że no być może wydaliśmy za dużo pieniędzy i teraz na przykład żałujemy, ale piątki takie są, właśnie takie lekkie, beztroskie, takie trochę dziecięce. Dzisiaj wychodzi to nasze dziecko słońce na powierzchnię. Dzisiaj jest radość, dzisiaj jest beztroska i dzisiaj jest taki piękny, mm, piękny, beztroski dzień, optymistyczny, radosny, fajny, lekki. Dzisiaj spotkania z przyjaciółmi, e, randeczki, piękny dzień na seks. Każdy dzień jest dobry na seks, ale dzisiaj, dzisiaj też fajnie. Mm, I co? Co wam jeszcze powiem? Jestem na placu, na placu, to najpiękniejszy e, widok z Rzymu. Więc niech i tak będzie. Widziałam ładniejsze. <laughs> Okej. Więc zróbcie sobie dla siebie dzisiaj coś fajnego, dla siebie, dla innych. E, poczujcie tą wdzięczność, poczujcie radość, docenienie i pięknie. Cudownego piątku Wam życzę. Buziaki, fajnie, że jesteś.